Witajcie! Z tej strony Uluru i w tym filmiku chciałabym Was zaprosić na shopping. Nie będzie on duży, ponieważ no, nie zawiera dużo L P S, ale warto by było pokazać. No to co? Zacznijmy. A więc tak, pierwsza paczka zawiera... Idealnie wyszło.
Tak?
Idealnie po prostu.
O, przepraszam.
Zlot, kurde, fanów.
No.
Fanów Uluru.
Będę ci grzebać w szafie.
Dobra, a ty...
Kogo dostałaś? Kogo dostałaś? Kogo? O mój Boże! Siema, z tej strony Uluru. Nie, to było wi...
Ja to miałam mówić!
O, stara!
Witajcie, z tej strony Uluru.
To ma potencjał.
Będziesz ją przemalowywać?
Tak, po to kupiłam. I zatem ogólnie myślałam...
A mogę coś zrobić?
Nie, co?
Tutaj. O mój Boże, hello! Co to jest? Myślałam, że to świnka.
To jest kot.
Przepiękny. A to co to? O, wow. O, jeszcze, no jeszcze takie struktury.
Ładny, co?
A ty to nagrywasz?
Nagrywam, więc...
<laughs> Pozdrawiam! Jeszcze tu masz ubrania, co nie? Trochę tam przesunę to nogą. Ja, ja to podniosę spokojnie.
Spoko.
Ja szanuję twoje ubrania. A co to takie? Wow!
A więc najpierw Wam pokażę paczkę pierwszą, którą zamówiłam i pierwsza, która doszła. I w tej paczce znajdował się taki dog niemiecki, tylko już z generacji czwartej bądź piątej, ja już tam nie wiem której. Jak mogliście widzieć w poprzednich shoppingach, to mam już bardzo podobnego, tylko troszeczkę inny odcień i inny kolor oczu. I ogólnie mi się wydaje, że to są już wszystkie te dogi niemieckie z generacji czwartej bądź piątej, ale mogę się mylić. Więc jeśli byście wiedzieli coś o większości tych dogów niemieckich, to prosiłabym, żebyście napisali mi w komentarzu, to będę wtedy na nie polować. Drugim pet shopem, który zamówiłam od tej samej pani, to jest taka jaszczurka i ona jest super. Dlaczego super? No, po pierwsze to pet shop, a po drugie ona jest znowu taka chropowata, jak było w poprzednim shoppingu. Znaczy, no jakimś tam shoppingu późniejszym. To był taki żółwik i on miał tylko łapki takie chropowate, a ta jaszczurka jest cała chropowata. I ona wygląda przecudnie. Jest bardzo śliczna. No i ogólnie miało to być to wszystko, jeśli chodzi o ten zakup pierwszej paczki, ale dostałam gratisy. I dostałam gratisy od tej pani i tutaj, jak możecie zobaczyć, O. Jak możecie zobaczyć, takiego słodkiego kotka dostałam. No czy on nie jest piękny, no jest przepiękny i to jest chyba powtórka już moja. Bo jak dostawałam z okazji Dnia Dziecka pet shopy i sobie wybierałam, to właśnie chyba też był taki sam kotek. I drugim dodatkiem dostałam taką naklejeczkę, więc super, bardzo się cieszę. Osoby, które mnie oglądają i wszystkie shoppingi obejrzały, to wiedzą, że ja właśnie no, zbieram takie naklejeczki. Nie mam ich jak na razie dużo, ponieważ dopiero zaczynam, ale myślę, że w przyszłości może kolekcja z tego jakaś wyjść. Więc może jeszcze powtórzę moje słowa z wcześniejszego shoppingu. Jeśli Wam się nie przydadzą takie naklejki, a macie, no to możecie mi wysłać na skrytkę pocztową. Adres będziecie mieć w opisie. <laughs> I to było w sumie wszystko z pierwszej paczki, więc teraz przechodzimy do drugiej. Co do drugiej paczki, to się złożyłam z moją siostrą na nią. Ja dałam sześćdziesiąt procent tej kwoty całej, a moja siostra dała czterdzieści procent, ponieważ ona bardzo chciała tego pet shopa, a ja tak czy siak w przyszłości będę chciała zebrać całą kolekcję pet shopów popularnych, a później całą kolekcję generacji drugiej, więc dla mnie nie było problemu po prostu kupienia go. I tym pet shopem jest taki piękny koli. To jest piękniuśki różowy koli. I jest w bardzo dobrym stanie, w idealnym nie jest, jak mogliście zauważyć. Pyszczek i nosek ma troszeczkę zdrapany, ale pomimo tego wygląda według mnie super. I jest bardzo, bardzo śliczna. I ona będzie się nazywać Patrycja, ale moja siostra też mówi czasami Patrycja. Więc no, Patrycja albo Patrycja. Eee, I dostałam gratisy. I pierwszym gratisem to jest taki popcorn. Drugim gratisem to jest taka otwierająca się skrzyneczka, w której był taki dodatek do pet shopów. Taki, taka kokardka. I dostałam jeszcze pet shopy. I tym pet shopem to jest taki konik. Troszeczkę problemy ze staniem. O, dobra. Stoi, to dobrze. I dostałam jeszcze drugiego pet shopa i to jest taki ptaszek. Więc super, bardzo się cieszę z tych dodatków. I jakbyście się pytali, od jakiej to jest sprzedającej, to to jest ta sprzedająca z O L X-a, do którego już kilka razy podawałam linka. Ale jeśli chcecie, to mogę również Wam podać linka w opisie. Naprawdę polecam tą sprzedającą, ponieważ no ma oryginalne pet shopy i właśnie dodaje dodatki.
Yy, no i ogólnie jeśli na przykład ją poprosicie, to Wam bez problemu wyślę na prywatnej wiadomości yy, zdjęcia bliżej pet shopa, czy tam dodatkowe, więc naprawdę super. No i ja już ogólnie od niej kupiłam bardzo dużo pet shopów i no ona tam nie oszukuje, czy coś, jakbyście się pytali. I bardzo szybko wysyła paczuszkę. I trzecia paczuszka to jest z Vinted, tak samo jak pierwsza, a druga była z O L X, z O L X, tak jak już mówiłam. I zamówiłam sobie podróbkę shorthaira. Już może pomyśleć się, że Jezu, Uluru, nie umiesz odróżnić podróbkę od oryginału. Nie, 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 ja umiem. Wiem, że to jest podróbka, specjalnie sobie ją kupiłam. Była dosyć tania, więc yy, bardzo się cieszę i ogólnie bardzo chciałam białą. No i teraz dlaczego Uluru kupiła sobie podróbkę? Ponieważ cały czas przerabiam dla Was pet shopy na przeróbkę. No i tak mi się też zachciało przerobić pet shopa i ogólnie mam bardzo fajny pomysł co do tej shorthairki, i ale, <laughs> ale nie wiem, czy mi się uda. Yy, osoby, które były na premierze, to już wiedziały o tym, że zamówiłam sobie podróbkę pet shopa na przeróbkę. Yy, więc zapraszam bardzo Was na premiery, bo na premierach się dowiadujecie czasami yy, wiadomości wcześniej niż na, yy, niż na odcinkach. No, niż na przyszłych odcinkach. Yy, no. No i chciałabym Was yy, jeszcze poprosić o napisanie komentarza, który będzie dotyczyć tego, yy, czy chcecie, żebym nagrała filmik, jak przerabiam dla siebie customa, czy nie chcecie. Więc jeżeli będziecie chcieli, abym nagrała, yy, jak przerabiam dla siebie customa, to możecie yy, napisać, bo byłoby mi bardzo miło też usłyszeć Wasze zdanie, ponieważ to jest yy, kanał stworzony dla Was. No i chciałabym, żeby były filmiki wrzucone na YouTubie, ta, na YouTube'a takie, jakie Wy chcecie. No, więc bardzo bym prosiła o napisanie tego komentarza. I dostałam jeszcze gratis. Kurde, we wszystkich paczkach dostałam gratisy, więc jestem bardzo zadowolona ze wszystkich sprzedawców. I tym gratisem jest taka karma, która mi się już powtórzyła, ale uważam, że i tak tak fajnie, że sprzedawca dorzucił karmę. Eee, no, karmę. No, nie chodzi o samą karmę, tylko chodzi o dodatek, że dodaje po prostu właśnie jakieś gratisy. Jeszcze napisała dziękuję za zakup. E, koperta była ładnie ozdobiona różnymi kwiatuszkami, więc jestem bardzo zadowolona. No. No i to tyle z tego, z tej paczki. A tak dokładnie to koniec już tego shoppingu. Więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Prosiłabym jeszcze raz o napisanie tego komentarza. No i do usłyszenia. Pa, pa!